Poród ma to do siebie, że są skurcze. Skurcze bolą. Niestety, jeżeli ma się dzieciątko urodzić, to ten ból musi być. Tak to matka natura wymyśliła, nie inaczej, więc musimy to przetrwać. Ale można sobie pomóc przez na przykład oddech. Oddychamy przeponą. Noskiem sobie wciągamy powietrze do przepony, unosimy brzuszek, lekko przytrzymujemy to powietrze i wolniutko ustami wypuszczamy. Skurcz trwa około 30-40 sekund. W czasie tego skurczu to jest dosłownie 4-5 oddechów i jest dużo łatwiej. Dotleniony jest mięsień macicy, mniej boli wtedy, a przede wszystkim myślimy też o dzidziusiu, który jest w macicy i który też musimy dotlenić. I wdech, i wolniusieńko wypuszczamy powietrze. I jeszcze raz. Noskiem nabieramy, przytrzymać i wypuścić.